Witam wszystkich widzów na terenie rezerwatu Gagaty Sołtykowskie, który jest jedną z największych atrakcji w Nadleśnictwie Stąporków. Znajdujemy się w rezerwacie, który powstał całkiem niedawno, bo w 1997 roku na terenie nieczynnej od około 20 lat wcześniej kopalni gliny. W tym rezerwacie głównym celem ochrony jest zachowanie dla celów dydaktycznych i naukowych odsłonięć skalnych dolnojurajskich, w których odkryto tropy dinozaurów. Oprócz tego rezerwat jest bardzo ciekawy pod względem przyrodniczym i geologicznym. Na jego terenie znajdziemy bardzo wiele odsłonięć skalnych, a również znajdują się tutaj skamieliny roślin, zwierząt, które żyły tutaj przed milionami lat. Największą atrakcją, jak powiedziałem, są tropy dinozaurów. Zostały one tutaj zachowane pod wiatą, która je chroni przed czynnikami atmosferycznymi. I jako ciekawostkę powiem, że jest to odkrycie na skalę światową. W 1998 roku profesor Karczewski odkrył i opublikował sensację naukową, gdyż udowodnił, że dinozaury prowadziły życie stadne. Na tablicach poglądowych możemy zobaczyć, jak dinozaury przemieszczały się po terenie grząskim, gdzie zostawiały swoje ślady. I była to grupa dinozaurów roślinożernych, zarówno osobniki dorosłe, jak i młode. Natomiast ukośnie do nich utrwalił się ślad, trop skamielina trójpalczastego dinozaura, który był drapieżnikiem. Dla upamiętnienia tego odkrycia nadano mu nazwę Kayentapus sołtykowiensis. Apelujemy do wszystkich zwiedzających, aby zachować właśnie te tropy, gdyż jest to ciekawostka na skalę światową. Nie wchodzimy do tego miejsca ogrodzonego, nie niszczymy i nie śmiecimy. Wszystkie śmieci, które tutaj przynosimy, najlepiej zabrać je ze sobą. Znajdujemy się na terenie kopalni. Teren, który tutaj jest, był mocno używany zdegradowany przez wydobycie gliny i nie wyglądał tak jak teraz. Pozostawienie tego terenu przyrodzie pozwoli nam obserwować, jak sukcesja i przyroda radzi sobie z takimi terenami. Jest to teren bardzo atrakcyjny pod względem przyrodniczym, dlatego że w zagłębieniach terenu pojawiło się środowisko wodne, tam występują zwierzęta i rośliny związane z tym środowiskiem. Na terenie hałd i zwałek, które tutaj pokopalniane występują, pojawia się roślinność sukcesyjna i możemy obserwować właśnie, jak przyroda sobie tutaj radzi sama z sobą. Do rezerwatu udajemy się pieszo. Około 1,5 kilometra od rezerwatu znajduje się specjalnie do tego przeznaczony parking, gdzie zostawiane są pojazdy i stamtąd pieszo udajemy się na spacer. Prowadzą nas tablice kierunkowe i bez problemu możemy to miejsce odnaleźć. Tutaj mamy dwie ścieżki do zwiedzania, które są oznakowane i możemy sobie na tym terenie spędzić dowolną ilość czasu. W związku z tym, że jest to jedna z największych atrakcji, nawet na skalę światową, zapraszamy wszystkich do odwiedzenia tego miejsca. Jest to szczególne miejsce blisko trasy, z łatwą komunikacją, położone w terenie leśnym. Jest naprawdę atrakcyjne. Zachęcamy serdecznie.